Hej, cześć, witajcie, jestem Alienario i dzisiaj, kurde, odpowiadamy sobie na pytanie, dlaczego nie, kiedy powróci seria Przygody z Murzynem. I zaraz dowiecie się wszystkiego. Okej, to przez to, że Kuba teraz nie może mnie odwiedzać. O kurde. I to przez to, że Kuba teraz nie może mnie odwiedzać, ponieważ u mnie jest remont. I dlatego nie ma następnych odcinków. To właśnie taka sprawa. Powiem wam, że to jest właśnie takie smutne, że ludzie, którzy oczekują, na przykład mój kolega, że wreszcie to kiedyś powróci. Powróci, ale dopiero po remoncie, a ja jeszcze nie wiem, kiedy to będzie. Kiedy na przykład może jak wyschnie beton, bo teraz postawi u mnie na dole beton i nie da się wejść do domu, to ten może się uda. I jak jutro wyschnie, bo jest jutro oczywiście niedziela, to jutro pan Michał, ten pan, który mi robi, przepraszam, że zdradziłem jego imię, ale dobra, ten pan, co mi tam robi remont, to on raczej jutro nie przyjdzie, bo jest oczywiście niedziela, on w niedzielę nie pracuje. Więc myślę, że beton wyschnie i uda mi się nakręcić następne odcinki z przygód z Murzynem. Tego jeszcze nie jestem pewien. Otóż zobaczy się to jutro. A co do tego, że ta seria właśnie już powróciła, powraca do nas oczywiście, będzie super. Dojdzie ktoś nowy? Tak. Zapewne ma dojść Inivix, ale musi najpierw sobie zainstalować Garry's Moda. Może dojść, ale nikt jeszcze nie jest tego pewien. Ale chyba nie dojdzie. Nie jestem jeszcze tego pewien, bo ja oczywiście mam to na słuchawkach, to będę musiał je sobie odpiąć, ale to naprawdę się długo robi, jak się je odpina. No, żeby było słychać Inivix. Ale to się wszystko zobaczy, bo jeszcze trzeba słuchać będzie Murzyna, czyli Kubę. No i tak, już wkrótce będzie. Powróci ta seria, mój kolego. Nie martw się. <clears throat> Okej, to jeszcze jest od jego jedno pytanie, które też dostałem. Czy dokończę Czy dokończę to z SCP, no. Sami widzieliście pewnie po tytule, że to jest odcinek pierwszy, więc SCP będzie, bo tam mi się nagrywanie przerwało, dlatego możecie nie wiedzieć, co się tam stało. Nagrywanie mi się przerwało, bo tak czasami mam na tym cholernym telefonie, że mi się nagrywanie przerywa co jakiś czas, żeby mieć więcej miejsca w telefonie. I tak właśnie trudno mi się robi filmy, jak z aparatu używam. No i ten, właśnie tak to działa, że to wszystko będzie już wkrótce. No i będzie kontynuacja, bo wiecie, nic nie, musicie sobie obejrzeć wszystkie te odcinki i też ten z SCP, to tam możecie zobaczyć, że w pewnym momencie, jak wchodzę do korytarza, urywa się. Tak? To jest to właśnie moment, kiedy porwają mnie ludzie, tacy specjalni. Tylko że ja nie mogę, że ja to wymyśliłem dopiero po tym, jak już kilka dni po tym, kiedy to nagrywanie się wyłączyło i myślałem, co ja mam dalej robić. No. I ten, no i właśnie wymyśliłem, że mnie porwą razem z Kubą, czyli z Murzynem. Będziemy po prostu uwięzieni, ale będzie też kilka odcinków właśnie z tego SCP. Ale uda nam się uciec, nie martwcie się. No i potem będzie kontynuacja z jakichś innych rzeczy w całej serii. Jak pewnie widzicie, tło tytułu jest odgapione od Marcina Buczyńskiego. Dlaczego to zrobiłem? Żeby po prostu mieć dobrą miniaturkę. Taką świetną. Właśnie o to mi chodzi. Taką miniaturkę. Właśnie dlatego trochę odgapiłem 8-sekundową słownictwo od Marcina Buczyńskiego, tylko dlatego, sorry Marcin, mam nadzieję, że napiszesz mi coś w komentarzu, ale ty mnie nawet nie znasz, ale ja cię subskrybuję, więc byłoby fajnie, gdybyś coś się napisał. No to rozumiem. Będzie kontynuacja z Murzynem. Sorry, że odgapiłem od ciebie ten tło, ale odgapiłem, ponieważ nie mogę zrobić miniaturki, jaką bym chciał, żeby była, nie? Bo ja nie umiem. Nie wiem, coś tam robiła z tym filmem, ale powiedziała mi, że zainstalować sobie YouTube Studio. Zainstalowałem, no i to nie pomogło. Ja dalej nie mogę ustawić sobie tego miniatury. No. I czy mogę tylko ją zmienić na trzy różne obrazki z tego, co było w tym filmie, co wybrali. No. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Zostawcie więc łapkę w górę, suba z dzwonkiem oczywiście, bo niedawno dobiłem 24 suby. Dziękuję Wam.
Naprawdę to było szybko to wszystko zarobić. Dzięki, już miałem tam 20 subów chyba 2 tygodnie temu. To szybko dobiliście, naprawdę, dzięki wam. Czyli, a oczywiście, będzie kontynuacja. Dziękuję. Aha, jeśli pytacie się, dlaczego to z SCP to było tak na tak bardziej na prostokątny ekran, dlatego, że po prostu, jak to powiedzieć, te SCP, jakiś odcinek drugi, trzeci, czy ile tam ich będzie z tym murzynem, to one będą tak na prostokątny ekran, bo tak chciałem sobie zrobić, żeby tak się odróżniało bardziej, żeby to było widać, że to jest taka wersja specjalna. Okej, no to już mi brakuje tchu, nie wiem, co ja mam dodać. Aha, pozdrawiam cię, mój kolego. To i ten. Dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że filmik się wam spodobał. A tak w ogóle tym kolegą jest pan Bananek. Więc dziękuję ci, panie Bananku. Szkoda, że telefon ci zniknął i musisz sobie znowu zakładać konto, więc mam nadzieję, że kiedyś coś napiszesz. No i ten. Dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten filmik. Ja już tracę oddech, więc będę kończył. Cześć!